Chciałbym przestrzec przed taką złudną nadzieją, że udało się już wszystko.
W Newport zapadło wiele istotnych decyzji.
To jest porażka Bronisława Komorowskiego.
Prezydent zadowolony wrócił z Walii i wizytuje bazę w Szczecinie. Dla opozycji to powrót na tarczy. Minęła 19:45. Bartłomiej Maślankiewicz, to jest główne wydanie wiadomości telewizji Republika. Bronisław Komorowski z wizytą w Szczecinie. Prezydent odwiedził kwaterę główną Wielonarodowego Korpusu Północ-Wschód. To prawdopodobnie ta jednostka będzie dowodziła siłami tzw. szpicy NATO, czyli sił szybkiego reagowania, których powstanie zapowiedziano na zakończonym szczycie paktu w Walii. Ale czy możemy czuć się bezpieczniej? Wśród polityków zdania na ten temat są podzielone. Bartłomiej Graczak.
Prezydent podsumował w Szczecinie rezultaty zakończonego w piątek w Newport szczytu NATO. Bronisław Komorowski odwiedził kwaterę główną Wielonarodowego Korpusu Północ-Wschód. To tutaj zostaną ulokowane 4000 siły tzw. szpicy. Dzięki temu ma być możliwa natychmiastowa reakcja w wypadku zagrożenia bezpieczeństwa któregoś z państw paktu, ale też interwencji wojskowej w innych regionach świata.
To było dominującym elementem przygotowań korpusu, właśnie misje ekspedycyjne, a teraz będzie to misja obrony terytoriów krajów członkowskich. Udało się bardzo wiele, ale chciałbym przestrzec przed taką złudną nadzieją, że udało się już wszystko.
Ministerstwa Obrony Narodowej Niemiec, Danii oraz Polski podjęły decyzję o przeniesieniu korpusu do wyższej kategorii bojowej. Podstawowym zadaniem stacjonujących tu żołnierzy NATO będzie szybkie reagowanie.
Będziemy musieli się przygotować do osiągnięcia pełnej gotowości bojowej w znacznie krótszym czasie, aby być rozmieszczonym w obszarze wojennego przeznaczenia korpusu.
W dokumencie szczytu jest też zapis, że kraje NATO zwiększą wydatki na cele obronne do poziomu 2% PKB w ciągu dekady. Wymusiły to Stany Zjednoczone, które pokrywają ponad 70% wydatków obronnych NATO. Do tej pory państwa członkowskie ograniczały wydatki na zbrojenie, a Rosja w ciągu 10 lat zwiększyła je ośmiokrotnie.
NATO po 25 latach od zakończenia zimnej wojny uznało, że zagrożenia dla Europy znowu są na jej wschodzie. Naszym celem było to, aby jednym z głównych wniosków sojuszu w tej sytuacji była decyzja polityczna o wzmocnieniu wschodniej flanki sojuszu.
Hura optymizmu nie ma w szeregach opozycji. Politycy podkreślają, że 4000 żołnierzy to mało. Poza tym zastanawia, dlaczego to odległy od wschodniej granicy Szczecin będzie kwaterą korpusu. Jeszcze kilka miesięcy temu Radosław Sikorski chciał, aby w Polsce stacjonowały dwie brygady, czyli 10 tysięcy żołnierzy. I to na stałe.
To powinny być bazy w Olsztynie i w Białymstoku, bo z tej strony grozi nam niebezpieczeństwo, z tej strony grozi nam agresja rosyjska. Sukcesem byłoby to, gdyby na terenie Polski stacjonowały wojska amerykańskie.
Jeśli ten konflikt, to są konkluzje szczytu NATO i Ryzyko zagrożenia ze strony Rosji zmaleje, no to wówczas te siły szybkiego reagowania pakują manatki i ich nie ma.
Przywódcy państw sojuszu nie zdecydowali się podczas szczytu w Newport na udzielenie Ukrainie pomocy wojskowej. Fundusz w wysokości 15 milionów euro przeznaczony dla Kijowa to tylko niewiele znaczący gest.
Zamiast armat, zamiast czołgów Ukraińcy dostali 15 milionów dolarów, czyli pieniądze na skarpety dla armii.
Agresja Rosji na Ukrainę to najpoważniejszy od dziesięcioleci test dla Sojuszu Północnoatlantyckiego. Na razie nie można powiedzieć, żeby pakt zdał go pomyślnie. Bartłomiej Graczak, Telewizja Republika.